3, 2, 1, go! Odjedź. Asekuracja! Stop! Przed zatrzymaniem kilka ząbków wyżej. Trzecie powtórzenie. Przerwa około minuty. Zbijamy troszkę oddech i tętno u psa. I u nas. Tą przerwą możemy sterować. Czym jesteśmy później w treningach, ta przerwa może być krótsza. Że ruch na hulajnodze nogą i ciałem jest bardzo podobny jak na saniach. Czyli na saniach pracujemy podobnie nogą i podobnie ciałem. Co jest istotne? Istotne jest to, że podczas odpychania noga odpychająca się po pierwsze jest zmieniana. Raz kilka odpychnięć prawą nogą, kilka odpychnięć lewą nogą. Natomiast ten ruch powinien być w ten sposób. Wyprowadzamy, spinamy mięśnie brzucha, wyprowadzamy kolano wysoko, kopiemy mocno. Noga się zatrzymuje w tej pozycji. Nie robimy czegoś takiego, bo fajnie wygląda na zdjęciach, nie? Noga jest, kopnięcie jest krótkie, tutaj się kończy. Hop, hop, w ten sposób. Natomiast lewa noga, żeby było mocniejsze odepchnięcie, może wychodzić na palce. Noga kończy ruch mniej więcej w tym, na tej wysokości, przy ośce. Nieraz się zdarza na początku, że kostki mamy pobijane. Nogę zmieniamy 3-5 kopnięć prawą, 3-5 lewą. Natomiast jeśli mamy bardzo krętą trasę, no to zmieniamy nogę częściej. Zawsze do zakrętu zbliżamy się do lewej, to pracujemy już lewą nogą. Prawa stoi na podejściu.
Tylko po prostu co...
A co jest istotne? Bardziej się męczy ta noga, która stoi na podejściu, a nie ta, która odpycha.
A jak jest długa, prosta, to po prostu zmieniamy to co parę tych kopnięć, dlatego że nogi naprawdę potrafią <laughs> drętwieć.
Ja pamiętam kiedyś na pierwszym...
No, załóżmy prawa, jak jest silniejsza. No i jest łatwiej kopać ten ruch, żeby utrzymać Nasze ciało całe to prawą nogę. I tak kopałem na zawodach, a druga zdrętwiała i w końcu nie miała siły stać.
Moment, kiedy uprząż zdejmujemy, ma być momentem, kiedy wiemy, że kończymy trening. Wtedy pies też wie, aha, zdjęty uprząż, rozumiem, idę spać i jeść. Ale jak zostają w uprzęży, to będzie kodowo pewnego rodzaju informacje z czasem, jak będziemy systematycznie realizować każdy trening. Bo systematyka jakby i powtarzalność tych zachowań jest najważniejsza w tym wszystkim.
A karbon gdzie? Prawa. Lewa, nie? Dobra. Do wora. Weź chyba,